Siemaneczko ludziska, z tej strony Bartas103, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj trochę inny odcinek niż na przykład z Brawl Stars, bo dzisiaj jesteśmy w Clash Royale. Jak widzicie, tutaj moje pucharki, no wiem, że za słabo, ale okej. A dzisiaj stworzymy swój klub. Jeżeli ktoś gra, no to może dołączyć, chętnie zapraszamy. Także co, zaczynamy. Show, create new. Jak widzicie, mam 47 tysięcy golda, ja je wydaję ogólnie na... Ogólnie wydaję je w ogóle na polepszenie postaci albo po prostu kupowanie nowych legend. Ale tak, klub będzie się nazywał Pioruny. Zobaczymy, czy jeszcze jest jakiś piorun, co nie, bo chcę, żeby w ogóle nawiązywało do piorunów. Wiecie, o co chodzi. Mi się zdaje, że nie ma, ale jeżeli... Jest, są, dobra, są, już taki weźmiemy. Pioruny Bartasa. Siemaneczko, witamy w klubie Bartasa 103. Ten myślnik damy. Najpierw spacja i ten myślniczek, o. Trochę to wygląda jak i w ogóle. No i teraz tak, piszemy, że kanał na ty. Dajmy tutaj dwukropek. Bartas 103. Hop. I dajmy jeszcze nazwa klubu Brawl Stars i Royal Hockey. RH to znaczy Royal Hockey. No i dobra, i miłej zabawy. A już nie można pisać, na szczęście. Dobra, open. Dajmy open i pucharki na start, jakie musicie mieć, żeby dodamy, że od zera na razie. I dobra. Interkontynentalny, niech to będzie. Create. Także teraz zapraszam was do mojego klubu. Ja się z wami... I to był taki króciutki filmik. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Przypominam o łapce w górę, to mi bardzo pomoże. Subskrypcja z dzwoneczkiem też. Także co, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!